Witam serdecznie w krótkiej wideorecenzji z testów golarki marki Philips Series dziewięć tysięcy, model dziewięć tysięcy jedenaście. Przedstawię pokrótce, zapraszam. W pierwszej kolejności przyjrzymy się zestawowi. Jest to sama golarka, część główna golarki, którą otrzymujemy wraz z pochrostem przenośnym, trzy głowice tnące, część wymienna, zamienna na trymer, system V-Track, bardzo dokładne golenie w kilku kierunkach, trymer do brody, który posiada pięciostopniową regulację długości golenia. W bardzo prosty sposób możemy zmienić nakładkę golarki z głowic golących na trymer. Jest to system Smart Click, który nie potrzebuje żadnych dodatkowych narzędzi czy tam jakichś urządzeń. Wszystko przebiega bardzo sprawnie, wpinamy, wypinamy. Rzecz bardzo prosta. I golarka z powrotem działa. W prosty sposób również można zdjąć same ostrza, no najgłówniej w celu czyszczenia lub wymiany. Jest dołączany do zestawu kluczyk do wymiany głowic, do wymiany ostrzy głowic. Baza czyszcząca Smart Clean, super sprawa. Dostajemy również płyn do czyszczenia. Samo czyszczenie trwa kilka godzin. Jest to proces główny mycia golarki, suszenia. Jednocześnie golarka jest ładowana. Wkładamy ją w bazę Smart Clean podłączoną do prądu, ładowarką sieciową, która również jest w zestawie. Tą samą ładowarką możemy ładować samą golarkę, podłączając ją do napięcia. Jednym przyciskiem uruchamiamy sam proces czyszczenia golarki w bazie. Przejdźmy do próby golenia. Tak wyglądał mój zarost przed użyciem golarki elektrycznej Philips. Przy goleniu e, warto wykonywać ruchy tak, jak zaleca tego producent golarki. E, w pierwszej kolejności na samym początku golenia możemy się troszeczkę zrazić, ponieważ no, wykonując nieodpowiednie ruchy wydaje nam się, że nie jest to tak dokładne golenie, jakie jest w rzeczywistości.
Ruchy okrężne, ruchy podłużne w niektórych miejscach. Wszystko trzeba wykonywać tak, aby głowica jak najdokładniej dostosowała się do długości, do układu zarostu. Kiedy już to opanujemy, naprawdę jest dużo, dużo lepszy efekt niż przy pierwszym goleniu. Nie trzeba tutaj, jak widać, uważać na, na, na jakieś znamiona, usta. Golarka jest bardzo delikatna, nie robi podrażnień, nie ucina nic. Efekt końcowy golenia. Skóra, jak widać, jest dokładnie ogolona, żadnych zacięć, żadnych podrażnień. Można również golić się przy użyciu pianki, to również wpływa na jakość golenia. Golarka jest w pełni wodoodporna, nie musimy się obawiać o to, że woda dostanie się do jakichś elementów wnętrza golarki. Możemy ją spokojnie myć pod, pod wodą bieżącą. Po goleniu pianką, przy użyciu pianki bądź żelu jest to głównie ważne, gdyż bardziej się ona zabrudza.